Związek Joanny Opozdy i Antka Królikowskiego od początku budził skrajne emocje, a fani w komentarzach ostrzegali aktorkę, że celebryta bawidamek lubi skakać z kwiatka na kwiatek. Oczywiście Opozda zacięcie ripostowała podobne wpisy i ochoczo pokazywała kolejne czułe fotki w objęciach królika. Kilka miesięcy później Antek skończył u boku sąsiadki, a Asia z papierami rozwodowymi w ręku. Po namiętnym uczuciu nie zostało ani śladu, a z sieci konsekwentnie znikają instagramowe dowody miłości. Jakiś czas temu Opozda usunęła zdjęcie z hucznego ślubu, a kilka dni temu Królikowski wykasował swoją walentynkową laurkę. 14 lutego celebryta pokazał zdjęcie ówczesnej ukochanej w zaawansowanej ciąży i podpisał je „Moje słodkie walentynki”. Post nie zestarzał się najlepiej, a królik zdecydował się skasować fotkę. Co ciekawe, na jego profilu wciąż można znaleźć kilka zdjęć z Asią, a komentarze pod nimi. No cóż, nie są zbyt przychylne dla aktora. Myślicie, że konkubina sąsiadka też doczeka się kiedyś takich publicznych laurek?